Rafał Grabias żegna Jacka Wójcika. Nikt nie miał pojęcia, że byli tak blisko. Nie żyje Jacek Wójcik, ulubieniec widzów programu Królowe Życia i wieloletni przyjaciel Dagmary Kaźmierskiej. Smutną wiadomość o jego śmierci przekazała sama Królowa Życia za pośrednictwem Instagrama. Pożegnał go też Rafał Grabias. Zmarł Jacek Wójcik. Ulubieniec widzów i przyjaciel Dagmary Kaźmierskiej, Jacek Wójcik, nie żyje. Informację o jego śmierci przekazała w środę wieczorem sama Dagmara Kaźmierska, publikując poruszający wpis na Instagramie. Żegnaj DZEJK, czarne serce, do zobaczenia w innym świecie, złożone ręce kochani, czarne serce, dziś odszedł DZEJK, czarne serce, nie będzie was już bawił. Miejmy go wszyscy w pamięci wesołego i zwariowanego. Pomódlcie się za niego. Dziękuję, napisał. Wieść momentalnie obiegła sieć, a pod postem pojawiły się setki komentarzy od fanów i znajomych z branży. Wszyscy podkreślają, że był człowiekiem pełnym ciepła, humoru i życzliwości. Kochani, dziś odszedł Jake. Pomódlmy się za jego duszę. Dziękuję. Zabrali cię z gościny, Jake. Do zobaczenia, mówiła na Instastory. Tajemnicza śmierć Jacka Wójcika. Fani Królowych Życia nie mogą uwierzyć w tę wiadomość. W komentarzach pojawiają się słowa niedowierzania, łzy i wspomnienia wspólnych chwil z programem. Jacek, który od lat towarzyszył Dagmarze Kaźmierskiej w show TTV, był jedną z najbardziej lubianych postaci formatu. Jego relacja z Dagmarą, pełna humoru i wzajemnego szacunku, podbiła serca milionów widzów. Jacek Wójcik pozostawił po sobie dorosłego syna, którego często pokazywał w mediach społecznościowych. Ich wspólne zdjęcia zawsze wzbudzały sympatię i ciepłe komentarze obserwatorów. Teraz rodzina i przyjaciele pogrążeni są w głębokim smutku. Na razie nie ujawniono przyczyny śmierci Jacka Wójcika, co tylko potęguje szok i smutek wśród fanów. Rafał Grabias w żałobie po Jacku Wójciku. Słowa żalu płyną z wielu stron. Rafał Grabias, inna gwiazda Królowych Życia, opublikował czarno-białe zdjęcie Jacka i dodał do niego wzruszający opis.
Żegnaj Jacku, czytamy. Jego relacja w mediach społecznościowych poruszyła tysiące osób i wywołała prawdziwą falę emocji. Kto by pomyślał, że byli tak blisko. W komentarzach internauci wspominają Jacka jako dobrego, ciepłego człowieka. Cała ekipa programu oraz fani pogrążeni są w żałobie. Trudno pogodzić się z tak nagłym odejściem jednej z najbardziej pozytywnych postaci w historii Królowych Życia.